Yy, siema, siema, to jest już, jest już ten szósty odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Dobicie tutaj yy, cztery pięć łapek, jak dacie radę i zostawcie suba, jak yy, jesteś tu nowy. I siema.
Sound resumed.
Moja baza.
No dobra, ej, jestem.
<laughs> Woda.
Co wy się tak śmiejecie? Wy mnie nie lubicie.
Jestem w mojej bazie, o co ci...
Ej, Damianek, Damianek.
To jest moja baza.
Aha, no.
Pancer.
Bardzo! Nie! A więc, bo no... Zam...
Pa, pa.
A masz kilo?
Nie mam.
<laughs> Dobrze wam tak.
<laughs> Ja też nie.
I będziecie tam siedzieć. Yy, jeju, ale tu jest jasno, lagi będę mieć, no. Serio.
<laughs>
Nie, zabijam was.
Chroń się w pokoju. Chrońmy się tu.
Nie. Ma być teraz ciemno, rozumiecie?
Ale, ale zostaw tam kilka, bo ja nie mam tego, bo ja mam ciemność.
Ej, a dobrze was mama szpekuje w Minecrafcie?
Tak?
Minecraft, ma, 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 mama robiła wam kiedyś oszusta?
No nie!
Bo mi, bo, bo mi robiła i gadała jak za Versace. Ja mówiłem, że to Versace, ale później powiedziała, że to ma mama moja. No i wstawiła mnie na YouTube'a. No trochę się, troszeczkę się rozpłakałem, bo no chciałem być na YouTube'a, ale od, od innego YouTubera, a nie od mojej mamy. Moja mama, moja mama ma, ma dużo subów, ma dwieście subów, nagrywa te, jest te o tute, ale ja tam ich nie lubię, wiecie.
Ty zginiesz za to! Jezu!
Ej, robiliście domek sobie w piwnicy?
Właśnie.
Bo ja raz zrobiłem, a wiecie czemu w piwnicy? Bo, mi, bo miałem na dworze, co nie?
Idę wykopać?
Znaczy miałem w lesie, co nie? W lesie, wiecie, no taki na drzewie, co nie?
No.
Bo ja, ja taki bardziej tego jestem małpa, co nie widzę. No i zrobiłem ten domek. Posiedziałem tam dwa dni. No i tak o pierwszej w nocy sobie gram, co nie? W Minecrafta, co nie? Gadam z kolegą, a zaraz...
Ja zaraz ubiję, zaraz zjem koksa.
A, a wiecie, a ca, zaraz się zwaliłem z tego domu.
Ale...
Zwaliłem się z tego domu, co nie?
Zwierzątko.
Yy, I on... I ja, ja, i on tylko takie coś, bo później gadałem z nim i on później mi mówił, słyszał takie coś.
Woda, wodę masz.
O takie o coś takiego, takie coś słyszał.
A to było wyjście.
Patrzcie, takie coś słyszał. I krzaki tylko słyszał. No i słyszał później takie i tyle.
I tyle, wiecie?
O.
Yy, I no. Yy, a później wiecie? No a i dlatego co zrobiłem, ja teraz w piwnicy gram, taki wiecie, domek z lasu, co nie? Mam obok siebie jedno drzewo, co nie?
Jak z lasu.
No patrzcie, posadziłem tam sztuczne drzewa i mam obok siebie jedno drzewo, drugie, trzecie.
Marcin, chodź tu.
No i wiecie, no ja tak se żyję, co nie?
Stań tu. Przestań. Stań tu.
Gram w tego Minecrafta, mama musi schodzić na dół, żeby mi jedzenie przynosić, co nie? A co, a wy tak nie robicie?
No dobra, spoko, mogę. O,
A mama wam oszusta robiła, bo mi yy, robiła oszusta z tatą, wiecie?
chłopak. A czekaj chwilę.
Kurde, troszkę się rozpłakałam, ale wstawili mnie na YouTube'a, to ja się cieszyłem, bo moja mama, ma, moja mama jest sławna.
No wiem. Wiem o tym.
Dobrze, tak, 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 nieśmiało.
Ja się dziwię, bo jak każdy YouTuber mówi, że jego, jego mama czasami go ogląda, to, ja, to jest tutaj na odwrót.
Czekaj, zostaw mnie.
Ja oglądam mamę, bo ona nagrywa, kurde, let's play z Minecrafta. No.
Zabiję cię.
Ale spróbuję zrobić tak jak moja mama.
Nie!
Bo moja mama robi oszusta.
Ej, klepie.
Miecz mi zabrał!
Dobrze ci tak.
Serio?
Liżesz, no liż.
H, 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 Damian, chodź tu!
Górę, na górę.
Ko, no szósta robi już!
Ej, liżyć, lizać, lizać, Stevie.
Jesteś ham!
Powodzenia. Sproc.
No weźcie, no. Lizać. No liżcie, na serio liżcie, no.
Nie!
Damian!
Jest dobrze! No Marcin go zabił, no.
Mówię, żeby liznął.
Co? Ty chamie!
Mówię, żeby liznął.
Dobra, ja się zabijam zaraz.
A masz tu hołma?
Tak, tak, tak. Fuck!
Jest!
Zapomniałem.
Dobrze! Dobrze, dwa kile. Myślałem, że to dłuższe będzie.
No, widzisz? Bo zapomniałem jeść.
Bo zapomniałem.
Mi padła bania.
Ale to było najlepsze, że ja znowu zapomniałem jeść.
LOL. Ale czego? Polizać.
Znowu nie gram w Minecraft, ja robię swoją bazę w Minecraft.
Ej, dobra, ile mają wbić łapek?
Cztery.
Cztery, trzy.
Nie, czekaj, masz być tak. Trzy, trzy, trzy łapki. Dla ciebie, dla mnie i dla siebie. Dobra.
X D. Dobra, ej, dobra, wbijcie to może właśnie.
E, mogę jeszcze pozdrowić kogoś.
No pozdrawiaj, pozdrawiaj.
Pozdrawiam y, Mateusza, który mnie zabił, i ja pozdrawiam Damiana, którego ja go zabiłem.
Mhm.
Więc tak naprawdę, więc tak naprawdę to Damian y,
Wiesz, co mi killa oddajesz?
No dobra, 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 no to ja, dobra, dobra, ja muszę się pożegnać.
został zo, został zo, oszusz, oszustany.
L, E, dobra, dobra, do, ale dobra. Dobra, cicho.
Microphone muted. Microphone activated.
Sound muted.
No dobra, widzieliście, dwa kile łat, łatwo wszedło, nawet zmienić seta nie musiałem. Serwerek bardzo spoko, nie będę podawać I P, na razie się nie chcę sprzedawać, może kiedy indziej, ale jak będziecie prosić i to podam wam ten serwer. Yy, no, zdadałem dwóch typa.
No i bania prawie padła, no ale mam nadzieję, że wam się spodobał i zostawicie tutaj łapę, jak już mam, wam mówiłem i elo.